Witamy wszystkich na tym kanale YouTube. Ten kanał na YouTubie Serce Jezusa czeka na Was z prezentami i przekazuje Wam niebiańskie listy miłosne, jakie nam wtedy i teraz zsyłają od Pana naszego Jezusa Chrystusa i Najświętszej Maryi Panny, abyśmy mogli się odpowiednio przygotować na niebiańskie wesele Bóg Berenek. Dziś prezentujemy Słowo Boże wypowiedziane przez naszego Pana Jezusa Chrystusa w Świętym Klasztorze Nowego Jeruzalem w Rumunii. Wyciąg ze Słowa Bożego z dnia 9 stycznia 2024 roku. Do wiernych ministrantów i za tych, którzy służą Antychrystowi. Oto ci, którzy mnie wyznają, nie mają miejsca, nie mają prawa przebywać na ziemi wśród ludzi, och, bo starsi nie dopuszczają do siebie bezbożników i dlatego teraz mówię nad nimi, o, pokutujcie, kapłani i synowie kapłańscy, którzy wyznajecie, że jesteście synami tych, którzy zabijali świadków Boga w tym czasie końca, za wszystkich, którzy pozostali przy ołtarzach i wychowali swoich synów, posyłając ich także na naukę księgę i w dalszej części stali się kapłanami. Och, wszyscy oni połączyli ręce z wrogim antychrystem, który ustanowił swoje królestwo w domu noszącym imię Boże, w kościele, a potem przyszedł rozkaz od antychrysta, aby obalić święta Bożego Narodzenia świętych i niech już nie będą na swoich miejscach od dni w roku, och, a ci, którzy służą przy ołtarzach i ich starsi, kłaniają się i odtąd wróg Boga raduje się w znanym świętym miejscu, a jego broń jest dobrze ukryta, aby jej nie znaleziono, ani ci, którzy ją dzierżą, och, i widzę to rzesze księży, którzy z zamkniętymi sercami bezradnie patrzą na zagładę drogi do Boga chrześcijan, którzy nie wiedzą, kto rządzi ich ze znanego świętego miejsca. Wy, którzy macie oczy i widzicie wraz z nimi, i macie serca i umysły, aby wraz z nimi zrozumieć dzieło antychrysta panującego nad ziemią i w kościele, och, nie martwcie się, synowie. Napisano, aby tak się wypełniło, gdyż niewiara tych, którzy zajmowali miejsca o świętych imionach, och, wielkie jest to dzieło niewiary, o którym mówiłem 2000 lat temu, mówiąc, kiedy Syn Człowieczy przyjdzie, znajdzie wiarę na ziemi. Oto nie znalazłem już wiary, drzwi są dla mnie zamknięte, dla mojego przyjścia, aby zbawić tych, którzy sprzeciwiają się mojemu przyjściu. Oj, nie mogłam nie przyjść. Tak jak jest napisane, że nadchodzą antychryst i jego słudzy, którzy sprzeciwiają się Bogu, tak jest napisane w Piśmie Świętym i moim przyjściu dla tych, którzy oczekują, że wyjmę ich spod płyty i dam im nagrodę świętej cierpliwości. Napisane jest, że nadchodzi antychryst, a jeśli on przyszedł, to i ja przyjdę.
A wy, księża, zasmuceni i oniemiali z powodu dzisiejszego błąkania się po kościele, och, ratujcie się, szukajcie drogi zbawienia. Poproś mnie, abym wysłał do was armię aniołów zbawicieli, aby wybawili was od szatana, który walczy z Chrystusem, a nie z wami. Czyńcie cokolwiek na ziemi, ale nie ulegajcie kłamstwu w obliczu prawdy, gdyż kłamstwo będzie bardzo karać w nadchodzących dniach tych, którzy ukryli się pod świętą szatą, ale także tych, którzy podlegają dziełu antychrysta z twarzą świętego. Niebiosa się otwierają i stoją otwarte, a Pan przybywa pociągiem z nieba, och, a wojna z Chrystusem jest wielka, wielka, ale wybucha ta wielka wojna przeciwko antychrystowi, ponieważ Berenek Boży przychodzi ze zwycięstwem Ojca i ma słowo w swoim głosie z mocą i tak mówi do swoich wrogów. Och, pochyl się i oddaj swoją broń i idź tam, gdzie twoje miejsce jest dla ciebie przygotowane, pełne i pełne, bo ja jestem Bogiem, a wy jesteście moimi wrogami i macie los wrogów, słyszycie? Wszystkie narody, nad którymi panuje ortodoksyjna wiara chrześcijańska, och, powstańcie w wielkim czuwaniu przeciwko antychrystowi objawionemu przez Boga poprzez Jego słowo na ziemi. Wszystkie kraje prawosławne, które pozostały nieskażone wiarą przodków, a zwłaszcza naród rosyjski, niech wszyscy i wszyscy czuwają nad wiarą przodków, aby tutaj lud antychrysta wciąż burzył święta świętych, gdzie tylko się da, gdziekolwiek zostały pozostawione, na swoim miejscu w kalendarzu. Ci, którzy pozwalają sobie spaść ze skały pozostawionej przez świętych dla owczarni Chrystusa, zasługują na ten upadek z wiary, ale są to narody, które zostały popędzone siłą kłamstw, aby wypaczyć ich postępowanie i wierność Bogu i Bogu. Święci, och, i to samo wydarzyło się z moją Rumunią, ziemią mojego powrotu na ziemię 2000 lat po moim zmartwychwstaniu i w niebo wstąpieniu na moje miejsce obok Ojca. Rosjan jest wielu. O, niech święte czuwanie nad tą ziemią pozostanie niezachwiane w święte dni kalendarza. Tak święci pytają w niebie, jak długo, Panie? Oto w ciągu ostatnich 100 lat na ziemi to pytanie tych, którzy są w niebie, jest bardziej bolesne, ponieważ wszyscy chrześcijanie, którzy zeszli na złą drogę z powodu antychrysta, który zmienił w czasach nieba na ziemi, wszyscy nadal siedzą bezczynnie i wykonują swoją pracę w dni święte dla świętych w niebie, których chrześcijanie nie obchodzą już tak jak w niebie. Wojna o świętą wiarę i chrześcijan podobających się Bogu dobiegła końca. Oto przychodzę, przychodzi Pan, przychodzi z dziesiątkami tysięcy świętych, a nikt nie podejrzewa ani nie zna jego broni.
Ci z was, którzy według starożytnej tradycji są chrześcijanami, powstańcie do modlitwy poprzez post i święte czuwanie, gdyż Pan teraz uśpi szatana i posyła go tam, gdzie męczył się co najmniej przez ostatnie 2000 lat, gdyż blokuje drogę tym, którzy miłują Chrystusa, aby móc mu zrobić miejsce i przeciwstawić się Panu. Wszyscy w niebie jesteśmy z Panem w walce o wiarę. Ach, bądź też z nami! Wy wszyscy, którzy jesteście chrześcijanami na ziemi, bądźcie z nami w walce, aby Pan pokonał szatana, bo nadchodzi zwycięstwo, bo nadchodzi Pan, o, umiłowani bracia, bracia w wierze z waszymi braćmi w niebie. Amen. To już koniec dzisiejszego programu. Niech Cię Bóg błogosławi i trzyma blisko swojego najświętszego serca. Amen.